Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek przy współpracy z marką Givi oraz sklepu motobagaż.pl. Dzisiaj prezentacja kufrów do skutera. Jak widzicie, do mnie dotarły. Są to kufry o modelu Givi E22N. Może zanim przejdziemy do rozpakowania, kilka słów o marce Givi. Firma Givi została założona w 1978 roku, czyli w tym samym roku, w którym ja się urodziłem, i została założona przez zawodnika MotoGP Giuseppe Visenziego w północnych Włoszech. Firma, jak wiecie lub nie wiecie, zajmuje się różnymi akcesoriami do motocykli, nie tylko sportowych, ale do turystycznych, do nawet skuterów. No i właśnie marka Givi tutaj chce swoje produkty jakby wdrożyć też do właśnie tej grupy odbiorców, czyli skuterzystów tacy jak ja. No i dzisiaj będę mógł Wam dzięki właśnie tej współpracy zaprezentować te kufry. Dodatkowo przyszło to ze sklepu motobagaż.pl. Będzie w linku w opisie, będzie bonus dla Was. A teraz przejdźmy do rozpakowywania. To już kolejna prezentacja kufrów na tym kanale. Są to kufry boczne. I jak sama nazwa już Wam mówi, posiadają 22 litry pojemności. Nie są to może duże kufry, ale do podróżowania skuterem, żeby wyjechać sobie na weekend majowy chociażby, który już niedługo się już powoli nam tutaj zbliża dużymi krokami, więc będzie można sobie śmiało wyjechać. Także nasz sklep Motobagaż daje nam tutaj minus 20% na akcesoria marki Pyramid i tutaj dostaniecie ten kod rabatowy, żebyście mogli sobie dane akcesoria z tej firmy zakupić. Kod będzie ważny do końca grudnia 2025 roku, więc zapraszam. W opisie filmu będzie kod oraz link do tej oto strony. I moim oczom ukazują się już piękne kufry. Jeden i drugi. Czy mamy coś jeszcze w środku? Nie. Zbędna makulatura. Więc to leci na bok.
W obydwu kufrach mamy od razu kluczyk. Teraz są zamknięte w pozycji R. Nie, to są zamknięte. W pozycji 0 albo O otwarte. W środku jest jeszcze dodatkowy trzeci kluczyk, czyli mamy trzy kluczyki. Proszę bardzo. To jest coś, co zaskakuje, bo w ostatnim moim filmie, gdzie prezentowałem kufry boczne marki Shad, były tylko dwa komplety kluczy, a tutaj mamy trzy, więc to już jest taki mały plus. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Długi trzpień zawiasa. Powiem Wam szczerze, brakuje tu tylko jeszcze ogranicznika otwarcia tej pokrywy, z tego względu, że no, mogłoby to spowodować wyłamanie tego. W Shadach były takie ograniczniki. Dookoła tutaj w pokrywie jest wciśnięta uszczelka w postaci takiego o-ringu, czyli mają wodoszczelność. Przekręcamy w R, już jest zamknięte. Podejrzewam, że pozycja R to jest ta pozycja, gdzie możemy nasze kufry wpiąć do stelaża i C zamknięta i tutaj już nie ma możliwości odtworzenia tej górnej pokrywy. Zobaczmy, co jest w drugim. W drugim kufrze kolejny kluczyk, czyli tak jakby... A sprawdźmy, czy kluczyk od lewego będzie pasował do prawego. No tak, pasuje. Czyli mamy cztery kluczyki. No to jest coś po prostu niesamowitego. Cztery kluczyki tu w środku. Jak widzicie, tu w środku jest przyklejony kolejny kluczyk, czyli mamy cztery sztuki kluczy, czyli nie grozi nam, że jak w razie zgubimy jeden, to jeszcze mamy trzy w zapasie.
Cała informacja. Także jakbyśmy zgubili w razie czego nawet te 4 kluczyki, to wtedy wystarczy zadzwonić do marki Givi albo do przedstawiciela tutaj na Polskę, podać im ten numer, który jest wygrawerowany na zamku, jaki tutaj macie, i do tego zamka przyślą Wam, podejrzewam, klucz, żebyście mogli dalej z nich korzystać. Tak jak w i innych kufrach bocznych, tak jak i w tej marki Givi, oczywiście nie ma dodatkowo stelaży. No chociaż te uniwersalne by się przydały, nie powiem, to jest właśnie ten minus tych wszystkich kufrów, że nie mają jednak stelaży, choćby nawet takich uniwersalnych, które można byłoby zaadoptować do naszego motocykla. Oczywiście są dedykowane stelaże pod te kufry. Koszt to trzeba byłoby sprawdzić na stronie. Zobaczmy, co tu jeszcze nam przyszło w tej instrukcji obsługi. I tak jak producent informuje nas, oczywiście jest w języku angielskim, maksymalne obciążenie to jest 5 kg na kufer i prędkość maksymalna to jest 120 km na godzinę. W przypadku jazdy na skuterze, tym bardziej 125, wytrzymają bez żadnego tam ale. Pozycja C to jest closed, R, czyli to jest ten moment, w którym zapinamy kufry, i O jak open otwiera nam klapę. Jeżeli chcemy ściągnąć kufry, przesuwamy kluczyk w pozycję R i wciskamy go do środka i wtedy automatycznie otwiera nam się zabezpieczenie kufrów. System mocowania tych kufrów ma troszeczkę inne zastosowanie niż w kufrach tych bocznych marki Schaad. Tamte były o 1 litr większe. Za to te mają dwie podpory dolne, czyli system montażu wygląda w ten sposób, że na początku wkładamy tutaj w dwa takie bolczyki, a na końcu tu jest środkowe trzecie, dopychając na klik zamyka się i kufer już jest nie do ściągnięcia bez kluczyka. Jakość wykonania tych kufrów jest dosyć sprężyna od zabezpieczenia bardzo mocna, bardzo mocna. Że jak tutaj to zaskoczy, to podejrzewam, już nie otworzy się w trakcie jazdy, nie ma szans. Głębokie gniazda obsadzające. No jest to wykonane na pewno z plastiku. Waga takiego kufra to jest 1,80 kg według producenta. Wymiary pojedynczego kufra to jest 470 długości, 370 wysokości oraz 225 głębokości. Takie są wymiary tych kufrów. Fajne jest to, że zakładając je na motocykl, jak możecie zauważyć, one są pod kątem, nie są na prosto, tylko są pod kątem i też tak na pewno będą zamontowane właśnie tym do tyłu, tym wyższym, a tym niższym do przodu, więc jak nawet tutaj pasażer będzie siedział, to będzie mógł się jeszcze nawet za te rączki przytrzymać. Fajna sprawa. Marka Givi proponuje montaż kufrów w sposób taki, że tą wyższą ścianką do przodu, czyli o, w ten sposób, a tą niższą do tyłu, tak zresztą jak tutaj mówi nam napis, będzie ładnie czytelny, ale ja prawdopodobnie zamontuję te kufry odwrotnie, czyli zamontuję je tym wyższą ścianką do tyłu. Taką mam wizję. Zobaczymy, jak przymierzę to do mojego skutera. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Na razie widzę to w ten sposób, że przód dać niżej, a tył dać wyżej. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Może faktycznie tak będzie lepiej, tak jak producent proponuje. Nie wiem, zobaczymy, ale mi się widzi w ten sposób zamontować je. A opór powietrza będzie tutaj tak jakby ślizgał się po tych kufrach. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mniejsze opory, bo jak zauważycie, w ten sposób zamontowane kufry będą miały tutaj dużą powierzchnię czołową, co może spowodować właśnie duże opory powietrza, a wiadomo, że 125 nie ma tej mocy za dużo, więc tutaj każde zmniejszenie linii oporu tu będzie na wagę złota. Dodatkowo załadowane kufry plus dwie osoby, to ta 125 będzie miała co ciągnąć. Na dzisiaj to tyle. W następnym odcinku postaram się niebawem zrobić stelaże, bo niestety do mojej Hondy S-Wing nie ma dedykowanych stelaży pod te kufry boczne, więc no nie zostaje mi nic innego, jak tylko zakupić sobie od producenta uchwytów mocujących i stelaż wykonać w własnym zakresie. Nie wiem jeszcze, jak za bardzo je zamocować. Będę się troszeczkę wzorował stelażem od Hondy Forza. Zobaczymy, czy w S-Wingu też da się w ten sposób zamontować stelaż w te punkty, które są w Forzie. Czy da się to w ten sposób tak bliźniaczo odwzorować jeden do jednego, żeby te kufry były stabilnie zamontowane na moim skuterze. To będzie na pewno w kolejnym odcinku. No i później to już będą odcinki, gdzie będziemy używać tych kufrów na bieżąco. Będę na pewno coś tam parę słów od czasu do czasu się w jakimś tam odcinku zdarzy, że przekażę, czy warto, czy coś już pękło, jak się zachowują, jakie są opory, czy warto, czy ściągać je i tylko zakładać na wycieczkę, czy można z nimi jeździć cały czas, bo widzicie, że ta szerokość tego kufra nie jest zbyt duża, więc w ruchu ulicznym może aż tak nie będą przeszkadzały. Także takie niuanse to w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Pamiętajcie o subskrypcji. Jest to taka motywacja dla mnie i dla tego kanału. Także lewa w górę i do następnego. Cześć!